Hej, to nagranie jest w związku z konkursem Kamili Rowińskiej Po sukces z Rowińską. Chciałabym opowiedzieć, jak Kamila wpłynęła na moje życie, jak to, co ona robi, wpłynęło na moje życie. Już nie pamiętam, kiedy pierwszy raz natknęłam się na Kamilę. Zaczęło się od darmowych materiałów, takich jak Power Poniedziałek i darmowych konferencji. W międzyczasie usłyszałam też o jej wyzwaniu. Moja pierwsza myśl była, że nie wytrzymam nawet miesiąca, że nie ma sensu. Tak jak teraz Kamila mówi o tym nagraniu, że warto spróbować, że nie kasuj siebie na samym starcie. Zawsze spróbuj, zanim zrezygnujesz. Więc spróbowałam, przystąpiłam do wyzwania i przez pierwszy miesiąc uczyłam się być z siebie dumna. Pisałam się, że jestem z siebie dumna, ale tak naprawdę zdałam sobie sprawę, że nie potrafiłam być z siebie dumna. W czasie wyzwania natknęłam się na książki Kamili, na Kobietę Niezależną, na Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale, na Zasługujesz na sukces. Książki dały mi wiele do myślenia, pomogły mi określić swoje wartości. Wiele z tych rzeczy były dla mnie niespodzianką, ponieważ nigdy wcześniej nie pomyślałam. Nie spojrzałam na swoje życie w taki sposób, jak ona to pokazuje i jak ona proponuje, żeby o tym pomyśleć. Okazało się, że w wyzwaniu wytrwałam dłużej niż moi znajomi, którzy do niego przystąpili i nauczyłam się, poznałam swoją siłę. Poznałam się ze strony, z której się nie znałam, z tego, jak wiele potrafię osiągnąć i jak wiele potrafię zdziałać. Także dziękuję Ci, Kamila. To było dla mnie niesamowite odkrycie i to dzięki Tobie. W międzyczasie też zapragnęłam, zobaczyłam, dowiedziałam się o dziennikach i postanowiłam też zacząć robić dzienniki. Niesamowite jest to, że zapisałam w nich pewien cel, który zrealizował się już po 4 tygodniach, który dotyczył mojej kariery zawodowej. Kiedy rozpoczęłam pracę nad sobą i wyzwanie, to było jakieś ponad rok temu. Dzisiaj niedługo zaczynam drugi rok studiów tutaj w UK.
Moja praca, zmieniłam pracę na lepszą pozycję. I ogólnie jestem bardziej pewna siebie i bardziej świadoma siebie. I wszystkim polecam, żeby też zapoznali się z materiałami Kamili. Teraz jestem już w posiadaniu niesamowitego dziennika Kobiety Niezależnej, żeby planować swój rok jeszcze lepiej, żeby jeszcze lepiej go analizować i jeszcze lepiej, jeszcze więcej zdziałać w tym roku, który nadchodzi.